Dzień dobry, jestem Mr. Piggies, a ze mną jest mój kolega i chcieliśmy powiedzieć, że tak, drugi, a przedtem tamten odcinek nazywa się sezon pierwszy przygotowanie do podziemi.
Że teraz będzie drugi odcinek. Pierwszy.
Tutaj proszę zobaczyć na to. Jak widzicie Państwo, udało mi się tutaj zbudować portal do Netheru, coś tutaj poszło nie tak. No i dobrze, Boże.
A jak się robi portal do Netheru?
Dobra, nieważne, bo rób to. Dobra, Boże. Banzai! Jestem tym z tym z góry dalej. Proszę, mówię o przypomnienie. O, dobrze. Jestem już w Netherze. I tutaj jestem chyba na drugim końcu. Ale to nic nie szkodzi. W Nether w większości zamieszkują zombie pigmeny, ale od czasu do czasu można też spotkać te gasty. To jest zombie pigman. Jak się go walnie, to cała armia idzie na ciebie. A tutaj mamy piasek dusz i na nim rośnie, brodawki netherowe rosną na nim. Ale tutaj... A to jest... I czasami też można znaleźć kostki magmy. One są niezbyt przyjazne. Są zrobione z takiego szlamu, coś podobnego do kostek szlamu, ale jednak to coś innego jest. A tutaj mamy kawałek fortecy Netheru. Tam chyba jest spawner jakiegoś moba widzę. A tak, jest spawner. Spawner to jest taka jakby fabryka potworów, którą można stworzyć normalnie. Klatka. No i nagle po paru minutach się pojawia potwór. Proszę zobaczyć.
A na dole widać
O!
deszcz. Na dole deszcz.
Tutaj nic nie widać. O! Stworzył się. I one takie, to są płomyki. One pojawiają się w fortecach Netheru. Ale one są złowrogie, tylko na kreatywie to tak działa. Że nie są akurat złe. A tutaj mamy jakiś wodopój lawy, nie wiem po co to. Ale coś tutaj dziwne.
A zobaczmy tutaj na dół.
O, mieszkaniec...
Zaraz go kopnę w tyłek.
Nie, to mieszkaniec wioski.
A nie, jednak nie w tyłek.
Czekaj, dobra. O ja!
Ale
Wodospady lawy. Tutaj one czasami się stworzą normalnie. A jeśli ktoś z graczy czy zobaczy coś takiego, że jest dziura w drzwi, w podłodze lub takie coś, to też po prostu tak stworzyło razem ze światem. No i z tym można coś poradzić, ale tego nie pamiętam, o co chodziło. A tutaj mamy kolejny spawner mobów. O! I proszę Państwa, tak wygląda gasta. Podejdę trochę bliżej, o ile nie zaatakuje. O tak wygląda gasta. Ona strzela kamień, ona strzela węglem ognia, który się zapala. No i można odbić mieczem, ręką, różnymi rzeczami można odbić, nawet mięsem, ale wtedy będzie podgrzane oczywiście. No i tutaj jest tak, że gasty często wychodzą z lawy. Nie wiem, czemu one wychodzą, ale chyba się stamtąd rodzą. No i te gasty po sobie zostawiają proch strzelniczy i łzy. No i tutaj mamy różne takie zakrętasy, wszystko wygląda podobnie. Proszę zobaczyć sobie. Bardzo dużo jest tutaj tego jasnogłazu, z którego można, po którym zostaje pył, jasnogłazowy pył. Z niego można zrobić też taką fajną rzecz, która się nazywa jasnogłaz. No i z tego jasnogłazu można też stworzyć portal do nieba, ale to chyba tylko na komputerze działa. O! I często można tutaj znaleźć netherracka. To jest blok, który jest głównie stworzony z netheru, ale to też jest bardzo ważnym elementem. Ja Państwu tutaj chyba pokażę, pamiętam, chyba coś się budowało fajnego na modach, ale nie pamiętam, czy na modach, czy nie. Tutaj muszę znaleźć piasek dusz, a to nie będzie chyba łatwe, bo ten blok wiernie. O, a dobrze. No to to jest koniec na tyle. Następnym razem będą się dziać inne, fajniejsze rzeczy. Tak więc subskrybujcie, komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek. Do widzenia.
Do widzenia.